Zawodników można by było na przykład odebrać premie finansowe.
Tak, a jest taka możliwość?
Chyba jest.
Mm.
Już się z czymś takim w wyścigach spotykałem, że
Aha. Za niesportową na przykład.
na Tour de Pologne jeszcze przed erą Czesława Langa, kiedy Andrzej Gelke był głównym organizatorem i PZKol, na etapie bodajże ze Szczecina do Gorzowa, w każdym razie na Pomorzu Zachodnim była taka sytuacja i prezes PZKol, nieżyjący też już Zbigniew Rusin, zatrzymał cały peleton, zrugał wszystkich <laughs> dyrektorów sportowych i kolarzy i powiedział, że jak za chwilę nie ruszą, to zabiera premię. No z tym, że wtedy te premie dla kolarzy startujących dookoła Polski znaczyły dużo więcej niż dla kolarzy, którzy jadą Tour de France.
Tak, tutaj nawet nikt nie zwraca uwagi na te premie. Zwłaszcza jakieś takie.